Poniedziałek, dwudziestego szóstego listopada, Anna Zaręba. Zapraszam na podsumowanie tygodnia w serwisie informacyjnym Studenckiej Telewizji Seta.
A w serwisie między innymi o tym, jak zatrzymać młodych Polaków w kraju, oferta nowych staży i praktyk dla studentów uniwersytetu oraz jak za pomocą muzyki oderwać się od rzeczywistości.
Od dawna rynek pracy w Polsce boryka się z kryzysem, ale na Opolszczyźnie pojawiają się już coraz większe możliwości znalezienia pracy po studiach. Rektor Uniwersytetu Opolskiego oraz prezydent miasta Opole podpisali umowę o współpracy.
Wspólne poszukiwanie inwestorów oraz praca na rzecz promocji uniwersytetu i miasta to tylko nieliczne punkty składające się na treść umowy. Dokument jest oficjalnym przedłużeniem współpracy, która trwa już od lat.
Współpracujemy w zakresie na przykład pomocy społecznej, badań dotyczących poziomu socjalnego. I to od lat. Bez tej umowy współpracowaliśmy i będziemy to kontynuowali.
Podczas spotkania w Collegium Maius rektor podpisał także porozumienie z przedstawicielem międzynarodowej firmy Capgemini, która w tym roku otworzyła swoje biuro w Opolu. Capgemini Polska to jedna z największych na świecie firm zajmujących się konsultingiem. W ramach tej współpracy w domu studenckim Kmicic odbyło się szkolenie pod tytułem Wprowadzenie do zarządzania projektami.
Jest to cykl szkoleń zarówno z, z umiejętności miękkich, jak i również stricte, którą my jako firma Capgemini oferujemy dla naszych pracowników.
Teraz studenci naszej uczelni będą mogli liczyć na staże i praktyki w firmie, a w przyszłości prawdopodobnie na pracę. Biorąc udział w warsztatach, można zdobywać nowe umiejętności z zakresu biznesu, co z pewnością zaprocentuje w przyszłości i zapewni nowe, ciekawe wyzwania.
Jeśli nie wprowadzimy zmian, pozbędziemy się z kraju najlepszego kapitału, podkreśla Beata Kempa. Na spotkaniu z posłami Solidarnej Polski został przedstawiony plan, który ma zapobiec emigracjom młodych Polaków za granicę.
Głównym tematem wykładu była sytuacja opozycji na polskiej scenie politycznej. Jednak opolscy studenci, korzystając z obecności posłów, postanowili zadać pytanie, jakie plany mają wobec nich włodarze naszego kraju. Biorąc pod uwagę obecną sytuację w Polsce i masowe emigracje, wydaje się, że młodzi nie mają wsparcia ze strony państwa, a ich problemy schodzą na dalszy plan.
Niestety jest niska jakość klasy politycznej, ja to mówię wprost. Politycy są zajęci bardziej sobą, walkami wewnętrznymi w partii, czy zewnętrznymi, czy przypodobywaniem się mediom, niż rozwiązywaniem konkretnych problemów.
Przygotowaliśmy bardzo konkretne projekty ustaw, które będą gotowe w momencie, jak społeczeństwo powie dość, nie możemy już więcej jakby tolerować tego stanu rzeczy.
Pomoc ma w tym przygotowanie trzytorowego pakietu. Pierwszy dotyczy zdobywania wykształcenia oraz pozbycia się barier ekonomicznych. Drugi mówi o utworzeniu funduszu, który byłby zasilany między innymi ze spółek państwowych zasobów. Pozwoliłby stanąć młodym na nogi w ciągu pierwszych trzech lat swojej działalności. Ostatni natomiast to głęboki pakiet prorodzinny. Solidarna Polska patrzy optymistycznie w przyszłość i jest przekonana, że takie rozwiązania zatrzymają młodych w kraju.
Samorząd Studencki Uniwersytetu Opolskiego wzbogacił swoje grono. Jest to korzyść nie tylko dla instytucji, ale także dla nowych członków, którzy zdobędą dodatkowe doświadczenie.
Celem samorządu było lepsze poznanie kandydatów i przydzielenie ich do odpowiednich sekcji.
Przede wszystkim chcemy, żeby to były osoby, które mają głowę pełną pomysłów, które rzeczywiście przychodzą do nas z czymś, e, które są zaangażowane, które mają czas, żeby poświęcić właśnie dla samorządu i mają chęci, bo to jest, myślę, że najważniejsze w, właśnie w działaniu charytatywnym.
Dzięki głowie pełnej pomysłów studenci będą mogli wykazać się kreatywnością przy najbliższych imprezach i eventach studenckich w Opolu.
Nie tylko poprawia naszą samoocenę, ale także wspomaga naukę języków obcych. Muzyka klasyczna, bo o niej mowa, według wielu pozwala oderwać się od rzeczywistości. Opolska Filharmonia przygotowała specjalną ofertę, gdzie posłuchamy jej bezpłatnie.
Klasyczne wtorki to cotygodniowe nieodpłatne wydarzenia, podczas których możemy wysłuchać dzieł znanych kompozytorów.
Duże wydarzenie dla solistów, a także dla publiczności, która może, może spróbować właśnie bardzo delikatnej i takiej wysublimowanej muzyki, która, która chwyta, uważam, za serce i, i jest to coś, na czym naprawdę może, mogą się obydwie strony rozwijać. Także bardzo polecam, ponieważ są to też darmowe koncerty.
Nawet jeżeli na co dzień nie towarzyszą nam dźwięki Bacha czy Chopina, warto raz na jakiś czas zmienić klimat na bardziej klasyczny.
To już wszystko w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Na koniec chcielibyśmy zachęcić Was do przesyłania ciekawych i śmiesznych zdjęć z Waszego otoczenia, które będziemy przedstawiać na końcu serwisu. Przesyłajcie je na adres t v małpa uniopole kropka p l. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.